If you're a
Kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was Teodorę. Jest to sezon drugi, odcinek jedenasty, czyli e, jeden z, w sensie jeden z, no, odcinek, który na pewno wyszedł w aktualizacji majowej. Generalnie nie jestem pewna, ile wyszło odcinków z Teodory po polsku, ponieważ jeszcze nie miałam okazji przegrywać jej, e, w sensie grać w nią i teraz gram dla Was ją pierwszy raz, ten odcinek. E, ostatni odcinek był odcinkiem dziesiątym, zakończył się w bardzo ciekawym momencie, naprawdę bardzo ciekawym, dlatego już się, szczerze powiedziawszy, nie mogę doczekać. sześćdziesiąt cztery procent historii przeszłam, jest to odcinek jedenasty. Ostatnie show Madame Risotto zostanie w pamięci na długo. No i po prostu mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i że, e, że będzie fajny. No. Rozdział jedenasty o niedobrych przeczuciach. Teodora. E, no to już chyba wszystko. O, tutaj jest wywiad. E, co w-, teraz jesteśmy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, gdzie mamy troszeczkę tutaj inną sytuację. Wzięłam telefon i włączyłam dyktafon. Jeszcze raz dziękuję, że zgodził się pan na wywiad. Uśmiechnął się miękko. Już skończyliśmy? Przyznaję, że w ciągu dwóch wieczorów przyzwyczaiłem się do pani towarzystwa, Madame Fleming. E, no, no tak, skończyliśmy. Udało się skończyć. Jak fajnie. Nawet nie chce się pani wypuszczać. Uśmiechnęłam się. Kiedy postanowił pan wyjaśnić swoją tożsamość prasie, proszę dać znać. Chętnie bym o tym napisała. Hmm, dobrze się czuję w zawodzie dziennikarki. Odpowiedział nie od razu. Niewiele pa- pani stać dla sensacji. Zawahałam się, czując ledwie zauważaną zmianę tonu. Nastroszyłam się. Zadanie, zadanie zabrzmiało tak, jakby zawierało w sobie coś oprócz samego pytania. Milczałam, a on kontynuował. Chciałaby pani zostać najlepszą dziennikarką Paryża, Francji, może na całym świecie. Ja już jestem nią. Co by pani oddała za wielkość? Co ja bym oddała? Z mrocznego kąta rozległ się szelest. Proszę tego nie uznać za niegrzeczność. Ja jestem po prostu ciekaw. Za okna dało się słyszeć głęboki, przeciągły grom. O! Dobry wieczór, Miss Avery. Oddychałam głęboko, słuchając bicia swojego serca. Wiedziałam, kim jest. Tego mogło oznaczać tylko to, co byłam w wielkim niebezpieczeństwie. Czego pan chce? O, Teodora.
Cmoknął językiem. Almoret nie mówił pani, że korzystanie z jego mocy jest na, na teraz niewskazane? Proszę je, ją poskromić, nie mam zamiaru zrobić pani krzywdy. Cofnęłam się o krok, aż nie oparłam się plecami o drzwi. Zacisnęłam pięści i odrzuciłam go pełnym niedowierzania spojrzeniem. Mężczyzna uśmiechnął się. Tak pani wita starego przyjaciela? Jakiego jeszcze przyjaciela? Ach tak, od naszego ostatniego spotkania minęło niemało czasu. Naturalnie trudno pani mnie rozpoznać. Pewnie też ma inną postać. Poznamy się jeszcze raz. Wyciągnął do mnie rękę. Altaron. Może po prostu Thomas. Wolę korzystać zawsze z jednego i tego samego imienia, kiedy zajmuję ludzkie ciało, więc może mnie pani nadal tak nazywać. Dobry wieczór, Thomas. Niech pan idzie do diabła, <laughs> Thomas. Dobry wieczór, Thomasie. Uścisnęłam jego dłoń. Wejdźmy do domu. Hmm. Ciężka sytuacja. Bad situation. Wyszedliśmy do salonu, usiedliśmy, a on w fotelu, a ja na kanapie. Dlaczego przyszedł pan do mnie, a nie do Johna? A raczej do Elto Mero Arma. Skrzywił się lekko, podczas gdy usiłowałam sobie przypomnieć demoniczne imię Johna. Almoret, Almaret, jakby. Almoreta. I otrzymałam się z dala od niego przez ostatnich czterdzieści dziewięć lat. Jego zwykły, złośliwy wyraz twarzy brzmiał odcień smutku, ale list pan jednak przysłał. Thomas westchnął. Nie mogłem mu nie powiedzieć, że na niego polują. A na panią nawiasem mówiąc, dziękuję, że nie był pan obojętny. Machnął ręką. Chcę się tylko upewnić, że ma pani plan. Parsknęłam. Nie mam żadnego planu. Dopiero dziś rano dowiedziałam się, co w ogóle się ze mną stało. John poprosił po prostu mnie, żebym nie powodowała błysków energii, że nas za szybko nie znaleziono. Co w ogóle, o ile rozumiem, jest tak czy inaczej kwestią czasu. Jest pani podejrzewanie spokojna. Ja po prostu jeszcze nie do końca sobie to uświadomiłam. Być może powinna się pani z tym pospieszyć. Władca jest bardzo zły. Dlaczego ten nasz włod-, władca w ogóle się mną interesuje? Ja przecież niczego nie, nie chcę. No i cząstki siły Johna, które znajdują się we mnie, zdołają, zdołają się sprawić z pomocą władzy demonów. Nie wydaje mi się, aby chodziło o panią. Al Alor uznał, co zaszło za akt nieposłuszeństwa Amoreta. Ten wszak nie pojawił się u niego, gdy ty, tylko pojawiła się taka możliwość, posypując głowę popiołem i błagając o wybaczenie. Władca uważa teraz, że musi wymierzyć karę za nieposłuszeństwo, no ale na pewno nie na mnie i na Johnie też nie powinien, bo John zjarał, wow, jakby zaczął się emocjonować, zaczął odczuwać nie demoniczne te, tylko jako demon nauczył się uczuć, uczucia, emocji i i tak dalej. Żeby pokazać pozostałym, że nic coś takiego nie przyjdzie. Jeśli władca do nas dotrze, zapytać najpierw o los Johna, zapytać najpierw o swój los.
E, zapytać o los Johna. Thomas odwrócił wzrok. Nie mogę powiedzieć na pewno, co on zrobi z wami dwojgiem. Pani najprawdopodobniej po prostu zabiorą duszę. A wtedy czekają mnie wieczne męki. Co do Almoreta, o ile wiem, dom-, demonów pierwszego kręgu nie da się zabić. Nawet władca nie posiada dostatecznej mocy. Nachmurzyłam się. Proszę poczekać, John mówił mi, że to on ich stworzył. Że władca jest potężniejszy od wszystkich. Jak to możliwe, że nie może unicestwić tego, co stworzył? Czekajcie, wait a second, czas na przebranie naszej Teodory, ponieważ e, w Teodorę nie graliśmy już ponad miesiąc, więc trzeba jakby przyłożyć się do tej gry, do historii, do wszystkiego i stworzyć jak najlepszą możliwą wersję, jak ja to mam w zwyczaju Wam powtarzać, więc no, <clears throat> tutaj mamy nasz makijaż Sofii, mamy prosty makijaż, mamy azjatycki zwykły wygląd, mamy Edwin, mamy Sharon i tutaj mamy inne typy skóry, ale Sofii jest najlepszy. Piżama, sukienka z bufiastymi rękawami, przykuwający strój, sukienka z koronkami, zwiewna sukienka Dorothy z ornamentem, Adelaida, codzienny, namiętność, o, namiętność fajnie wygląda w sumie. Nieustraszona, wyrazisty, prosty strój, forma, piękna sukienka, zwiewny strój, sukienka z kołnierzykiem, sukienka na wyjście, sympatyczna sukienka, gwieździsta noc, sukienka bez rękawów, codzienne ubranie, zadziwiający kostium, wygodny kostium, niesamowity kostium, Gloria, L A, Eleanor, Carpi, wyszukana sukienka, sukienka z paskiem, o, w sumie wyszukana sukienka całkiem, sukienka z paskiem całkiem spoko wygląda, tak jak patrzę, sukienka od Blaina, wygodny strój, z kombinezon, beżowy, o, beżowe shorty, hmm. Ej, beżowe shorty, bezpieczna, charakterystyczna, kostium ze spódnicą, Jane B. Zwykły strój, kostium delikatna, chyba że niebieska sukienka, ona też mi tutaj, e, dobra. No to tak, e, niebieską sukienkę już tam parę razy nosiliśmy, więc może postawimy tym razem na to, żeby coś nowego założyć. E, aczkolwiek tutaj patrzę na ozdoby i żadna, o, z nich nie oddaje tego, co ja bym chciała, żeby oddawała. Dlatego myślę, że w tym przy-, o, w tym przypadku można nieco zmienić fryzurę. E, e, s-, ułożona na bok wygląda dobrze, ale przejrzymy jeszcze inne dostępne opcje, aby na pewno nie, jakby nie pominąć czegoś, co mogłoby wyglądać, e, po prostu lepiej, no bo o to nam generalnie chodzi, aby stworzyć jak najlepszą możliwą wersję tego wszystkiego, jak ja to zawsze Wam już powtarzam, od po prostu cisnę to i cisnę i nie mogę wycisnąć tego. O, dobra. Nie wiem, czy nie bez makijażu, ale wydaje mi się, że jednak Sophie ładnie tutaj pas-, się podpasowuje. Potem się możemy przebrać, bo na pewno w tym odcinku, e, będzie jakiś wybór, aby zmienić strój. Pra-, prawie na pewno. No.
Jak to możliwe, że nie może unicestwić tego, co stworzył? Istotne, to dziwne. Jednakże szczerze powiedziawszy, nie sądzę, że Az-Al Alord kiedykolwiek zdecydował się pozbyć jednego ze swoich głównych źródeł mocy. Demony drugiego kręgu, takie jak ja, w najlepszym przypadku ponoszą mu jedną dziesiątą dusz, jakie dostarczają demony z pierwszego kręgu. Jesteśmy o wiele słabsi, nie możemy nawet utrzymać własnego wizerunku. John mówił, że kiedyś byliście ludźmi, ale to zapewne nie ma znaczenia. Pan nie pamięta przecież swojego ludzkiego życia, pewnie smutno jest nie pamiętać swojego... Kiedyś byli ludźmi. Ej, to jest ciekawe. E, to musi być smutne, nie pamiętać tego życia. Thomas zacisnął usta, a potem rzekł cicho. Ja czasami... Może on pamię- a może Thompson pamięta, może Thompson pamięta. Splótł dłonie, wbił w nie spojrzenie, jakby pogrążając się w niejawnych wspomnieniach. Czasami pan co? Nie, nic. Pamięta? Zdecydowanie chciał pan coś powiedzieć. Popatrzył na mnie nagle, uśmiechnął się cieplej niż zwykle. Wcale się pani nie zmieniła, Miss Avery. Wciąż jest pani ciekawska. Tego mi nikt nie odbierze. Nawet wieczność. Mój rozmówca westchnął, zasłaniając oczy dłonią. Może wypytać go o demony drugiego kręgu. A właśnie, bo jeśli chodzi o wykupione wybory, to Teodora też tutaj załatwiona, bo była brylantowa gorączka i ja sobie Teodorę powykupowałam. Wypytać. Jak pojawiają się demony drugiego kręgu? Uśmiechnął się. Coś takiego chce się pani dowiedzieć więcej o takich jak ja. To mi schlebia. Thomasowi spodobało się twoje zainteresowanie. Jak już pani wie, byliśmy ludźmi. Wszyscy podpisaliśmy kiedyś cyrograf. Kiedy nadchodzi pora, do człowieka przychodzi demon i odbiera mu duszę. Potem pojawia się wybór. Duszę można zabrać, aby pochłonął ją władca, lub przeprowadzić rytuał, przekląć ją i stworzyć demona drugiego kręgu. Jednakże ludzi mają, ludzi, gdzie mają różne i silne, słabe, czyste, roztargnione i nie każdy z nich może wytrzymać coś podobnego. I dlatego rytuał można przeprowadzić jedynie z niewielką cząstką dłużników. Thomas rozłożył ręce. Ale po co wam służenie władzy? Otrzymujecie moce, możecie żyć jak chcecie? Roześmiał się. <laughs> Jakże wszystko jest dla pani proste. Robimy się słabsi, jeśli nie wypełniamy swoich obowiązków i każdy z wyższych demonów może unicestwić nas całkowitym szczeknięciem, pa- szczytnięciem palców. <clears throat> Więc jeśli chcemy żyć, musimy pracować. Aha, czyli to nie jest takie życie demona bezwarunkowe, tylko życie na jakichś tam jednak zasadach, które jakby ten najważniejszy demon kieruje innym demonom. No cóż, można było się spodziewać, że, um, że to nie będzie takie, takie proste. Jest też wariant, aby przestać żyć, istnieć, ale wtedy zgodnie z cyrografem dusza zostanie pochłonięta i skazana na męki. Taka sobie perspektywa. Czy czym jeszcze różnicie się od wyższych demonów, oprócz tego, że jesteście słabsi i można was zabić? W naszej od, Osno- osnowie są ludzie, dusze, zepsute, ale jednak nie pamiętamy swojego życia, ale w podświadomości niektórych z nas pozostają wyblakłe, niedokładne wspomnienia o uczuciach, których kiedyś doświadczaliśmy. Aha, to dlatego on chciał coś powiedzieć. Ja na przykład jestem przywiązany do tej laseczki. Nie mam pojęcia, dlaczego wydaje mi się cenna, ale nie chcę się z nią rozstawać. Być może kiedyś byłem człowiekiem, podarował mi ją ktoś ważny. Cóż, dobrze. Mam teraz ważniejsze tematy. Widocznie będę musiał skontaktować się z Almoretem wprost. Bardzo pan tego nie chce? On ma ostatnio tendencję do nieprzemyślanych posunięć. Chciałem trzymać się od niego na dystans, żeby znów mnie w coś nie wciągnął. Te słowa nie były kłamstwem, ale nie były całą prawdą. Było coś jeszcze, ale postanowiłam się nie dopytywać. Thompson wstał. Cóż, do widzenia, Teodoro. Ale tak wszak się pani teraz nazywa? Tak. Myślę, że niebawem się znów zobaczymy. Ukłonił się z lekka, potem wyszedł z mieszkania. Jest wierny swoim przyzwyczajeniom. Wybrał ciało Anglika. Poczłapałam do sypialni, przebrawszy się szybko do snu i położyłam się do łóżka. Przypomniałam sobie, co stało się rano. John w- naprawdę wrócił. Zupełnie nie tak, jak się jak oczekiwałam. Zdawało mi się, że teraz wszystko stanie się o wiele bardziej skomplikowane, ale nie mogłam powstrzymać uśmiechu. Był teraz obok mnie, by po tylu latach znów był ze mną. Mieliśmy naszą nową szansę. Ta myśl pozwoliła znów y, poczuć dawne zapomniane uczucie. Nadzieję. John dał mi noc. Czy to znaczy, że może ja po prostu y, ją zabrać? Przecież ja wtedy umrę i wszystko wreszcie się skończy, że dał jej moc. Owinąwszy się dokładnie kołdrą, szybko zapadłam w sen i tej nocy przyśniła mi się Belgia. Czyli wracamy do Joke, do Bruna, do Laurence, do Fryderyka, jakby do roku tysiąc dziewięćset czternastego, kiedy zaczęła się cała akcja Teodory. Znów się cofamy do tych czasów. Generalnie, e, I'm, w sensie ja uwielbiam historię. Wiem, że może jak nagrywam, to tak teraz wam tego często nie mówię, ale ja tak, na, tak mówię teraz po, totalnie poważnie, ja uwielbiam Teodorę. Teodora to jest tak zajebista historia, naprawdę. To jest jedna z lepszych, w sensie no, no wiadomo, że Secret Havens of Anne jakby forever, ale jakbym miała wybierać takie top najlepsze historie, to ja bym Teodorę dała gdzieś, nie wiem, na drugim, trzecim miejscu, naprawdę bardzo ją lubię. Nawet ostatnio, nie wiem, czy nie bardziej niż Po cienkim lodzie, no, no, naprawdę. osiem, dziewięć, dziesięć, szukam. A, tutaj się w chowanego bawią. Bruno zachichotał i zakrył mu usta dłonią. Pokiwał głową i już całkiem poważny. Staliśmy między szafą a ścianą. Musiałam zdobyć się na wysiłek, żeby się wcisnąć w wąską przestrzeń, ale to była doskonała kryjówka. Było słychać, jak yy, Joke chodzi po parterze, próbuje nas znaleźć. Jołkę, Jołkę, Jołkę. Jarzmo.
Aha! Odsunęła zasłonkę, najwidoczniej pewna, że tam, będzie, nie, nie, że tam będziemy, ale nikogo nie znalazła. Teraz to mnie chciało się chichotać, ale nie chciałam przegrać. Po kilku minutach zdrętwiały mi nogi. Bruno niemal się nie poruszył, miał niesamowite zapasy cierpliwości. Szczególnie podczas tak poważnych zajęć jak zabawa w chowanego. Hej, już się zmęczyłam, wychodźcie! Chciałam już wyjść z ukrycia, ale Bruno załapał mnie za rękę i pokręcił głową. Nie, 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 nie. <laughs> Wyszeptał ledwie słyszalnie. Ona nie powiedziała, że się poddaje. Uff, no cóż, czekamy. Oj, mam tutaj strój takiej Teodory, typowej Teodory. Ze strony schodów dobiegł kroki, ktoś weszedł do salonu. Joe, gdzie jest Theo? Właśnie skończyłem artykuł. Chciałem się dowiedzieć, co ona o nim myśli. Chętnie bym ci powiedziała, gdzie ona się, gdybym wiedziała. Bawimy się w chowanego. Ona i Bruno znaleźli jakąś niesamowicie dobrą kryjówkę, więc szukam ich już od dziesięciu minut. Lawrence klasnął w dłonie. Trzeba było mnie od razu zawołać. Jestem niesamowicie dobry w zabawie w chowanego. <laughs> Joe huknęła. Tak, nie wątpię. Pan ma wszechstronne talenty, panie Berkeley. I nigdy nie zapomina pan o tym wszystkim przypomnieć. No to znajdziecie mnie? I Brunona? Lawrence nie kłamał, już po minucie znalazł naszą kryjówkę. Mam was! Bruno od razu podbiegł do Joke. Mamo, ty i tak przegrałaś, nie ty nas znalazłaś, a pan z lokami. Lo- Lo- Lawrence, Lawrence, Lawrence. Właśnie, pan z lokami. Roześmiawszy się, Bruno podbiegł do kuchni. I to i dlaczego on nie chce zacząć nazywać mnie po imieniu? Bruno po prostu lubi się z tobą drażnić. Miło mi widzieć, jak się on powoli otwiera. Staje się śmielszy i weselszy. Przerwało jej pukanie. Odwróciłam się w stronę okna i ujrzałam tam machającego do nas Fryderyka. Frincha! Fryderyk, Fryderyk, I, w sensie ja bardzo go lubię, to jest fajne. Podeszłam i otworzyłam okno. Ja na komputerze w pierwszym sezonie w ogóle robiłam z nim roma, ro, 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 romans. I cześć, dziś wieczorem jak się umawialiśmy i na telefonie w sumie też planowałam, w sensie chciałam na kanale z wami kiedyś robić romans z Fry- Fryderykiem, ale z, z, kiedy dowiedziałam się, że jakby on nie będzie postacią ciągłą, która pojawi się w kolejnych sezonach, to przerzuciłam się na Johna, z czego też się cieszę, bo John jest jakby I can best only imagine, też jest jakby super dobrą postacią romansową i myślę, że on właśnie i Fryderyk są w takiej um, z jednych z tych najlepszych, a w drugim sezonie jest, co do postaci romansowych takich ciekawszych, to dla mnie jest Blaine. Właśnie w drugim sezonie na, na kompie sobie z Blaine'em romansuję i zobaczymy, czy w trzecim znajdę też kogoś ciekawego. Oczywiście. Pani Beatrice obiecała, że pozwoli nam pomóc upiec ciastka. Poważnie? Ojojojoj. Żartowałem, wyluzujcie się, ciastka będą doskonałe. Joke pacnęła go w ramię, Fryderyk westchnął z ulgą, a ja ze śmiechem przewróciłam oczami. Okej, marzyłam o Belgii, marzyłam o Belgii, marzyłam o Belgii.
Trzeba było wstać wcześniej, szybko się zebrać. Włączywszy radio, wyruszyłam w stronę szafy. Dobrze, pasti. E, tutaj widzę, że mamy możliwość wybierz strój, a potem po-, wybierz jeszcze raz i tak dalej. Dobra. Ja tu mam wykupowane, widzę, ale zobaczymy, który strój jakby najbardziej mi przypadnie do gustu. O, dobra. E, chyba mm, Janis. Po co ja wykupiłam wszystkie stroje, skoro ja i tak pewnie ich nie użyję? Tak dokonany. E, teraz włosy. Dobra, na, natapirowane, czarne, e, rude. Mm. O, w sumie te są całkiem ładne. O, ten gładki koczek, trochę jak kok baletnicy. Aczkolwiek y, z włosów weźmiemy sobie te, które wykupiłam, ale myślę jednak, że żadnych z nich mimo wszystko nie założymy. Dobra, zastanowić się jeszcze. Bierzemy te włoski, bierzemy również te włoski i bierzemy elegancki koczek, a później zmieniamy fryzurę na najbardziej odpowiednią. Dobra, e, zastanowić się jeszcze, teraz włosy, e, bierzemy e, fryzurę tą, e, tak dokonany e, i wchodzimy do garderoby i wybieramy najlepszą możliwą wersję tego wszystkiego. Dobrze, e, tutaj mamy tak, mamy tak, em, w sumie te włosy są fajne, ale ja chcę wybrać, wiecie, jakieś włosy, które mi podpasowują jak zwykle e, i często mam też problem z decyzją, co ja naprawdę chcę założyć i dlatego się tak waham i nie wiem po prostu, no, ale w sumie te są, te są spoko. E, może bez make-upu lepiej. Nie, nie, jednak nie. Nie. Tak wiecie, mam, że, że chcę i nie chcę w tym samym czasie i się nie mogę zdecydować, co założyć. A ja chcę, żeby pasowały też troszkę do, do tego, jaka jest Teo, żeby oddawały jej charakter. <laughs> Boże, czego ja oczekuję od fryzury? O, wiem, które. E, te czarne. Te czarne, e, te czarne fire. O, nawet może być tak, aczkolwiek e, w cio-, w dalszym ciągu nie jestem przekonana. Mm. No dobra, może jednak makijaż niech będzie. O, taki. Troszkę inaczej, trochę zmieniliśmy look, trochę inaczej, trochę ten, ale zawsze można, wiecie, poprawić. Zatrzymałam spojrzenie na swoim odbiciu w lustrze. W, w co ty wdepnęłaś? Westchnąwszy głęboko, rozpostarłam fałdy ubrania i starając się odpędzić zdenerwowanie, wyszłam z domu. Dobra. Jeszcze na ganku poczułam lekką słabość i kiedy weszłam, od razu pojawił się przede mną John. Odrzucił mnie współczującym spojrzeniem i położył mi ręce na ramionach. Wszystko w porządku? Nie, nie, wcale nie jest w porządku. Przytulił mnie, ale ja zebrałam resztę sił, żeby się nie rozpłakać. Chciało się po prostu pozostać od tak w jego objęciach i nie ruszać się przez kilka wieczności. Przykro mi, będziemy musieli potem usiąść i od nowa wszystko omówić. No fakt.
Przychodzi do mnie Almoret i z sąsiedniego pomieszczenia dobiegł nagle okrzyk wołano Juliana. Show, trzeba się przygotować. Możemy po prostu odejść. Nie mamy o wiele poważniejsze sprawy. Nie, ja nie mogę. E, po, nie chcę zostawić, e, nie chcę sprawić tym ludziom. To jest ostatnie show, jakby. No. E, mamy powody przypuszczać, że to będzie ostatnie przedstawienie w domu. Tak? Skinęłam głową. Porozmawiamy o tym później. Dobrze, do zobaczenia. Zatrzymał się na mnie spojrzenie, potem odwrócił się i odszedł. Westchnęłam, przykładając dłoń do czoła. To, co się działo, wydawało mi się jakieś nierealne, było jakby jak iluzja, jak czarnoksiężna sztuka. John znów był ze mną, ale w ciele obcego człowieka. Za każdym razem, kiedy sobie to przypominam, robiło mi się nieswojo. To nic, po prostu potrzebuję trochę czasu. Do holu wbiegła nagle Klaudia. Madame, chcę się z tobą zobaczyć. Idź i potem powinnaś mi pomóc. Wytrajkotawszy tę wiadomość, od razu pobiegła dalej. Poszłam do gabinetu madame. Dokładnie kiedy znalazłam się przed drzwiami, te otworzyły się i z gabinetu wyszła Sofia. Twój, y, twój wybór wpłynął na los postaci Teodora. Na jej twarzy odbiło się zmęczenie, ale uśmiech, choć słaby, był szczery. Cześć, wszystko w porządku? Tak, ja chyba właśnie rozstałam się z Rosettą. Wszystko jej opowiedziałam i tak jak radziłaś, wysłuchała mnie. Prosiła, żeby jej wybaczyć, że była niesprawiedliwa i powiedziała, że życzy mi szczęścia. Zrobiło mi się trochę lżej. Dziękuję ci jeszcze raz. A no tak, bo ja jej tutaj pomogłam o jej uczuciach pogadać. Wydaje mi się, że gdyby nie ty, nie zdecydowałabym się na to. Cieszę się, że udało mi się pomóc. Chcesz się, chcesz się cię objąć? Skinęłam głową, podeszłam bliżej, objęłam ją. Była drobniutką dziewczyną, szczególnie w porównaniu ze mną. Powodzenia na scenie. Wzajemnie. Potem Sofia odeszła, a ja zapukawszy, poczekawszy na zaproszenie, weszłam do gabinetu. Okej, let's go. Madame stała, opierając się o biurko. Między jej oczami zastygła zamarszczka. Widocznie myślała o Sofii, ale ujrzawszy mnie, wyprostowała się i złożyła ręce na piersi. Chciała mnie pani widzieć. Tak, siadaj. Wskazała na kanapę, a ja usiadłam. Ja i Walentyna rozmawiałyśmy wczoraj. Ja... Twoje wybory wpłynęły na fabułę. Ja posłuchałam twojej rady i przeprosiłam córkę. Jej głos był srogi jak zawsze, ale można w nim było wyczuć, wyłomnić tą nutkę delikatności, a stalowe zwykłe oczy błyszczały. Powiedziała mi, że nie od, odniesie dokumentów na policję. Między nami wszystko było do tej pory skomplikowane, ale obie postanowiłyśmy, że chcemy spróbować wszystko naprawić. Miło mi to słyszeć, więc dzisiejsze przedstawienie nie jest ostatnie. Ostatnie na jakiś czas. Zrobimy małą przerwę. Muszę zdecydować się, co zrobić z facetem. Stary cap, tak po prostu nie da mi spokoju.
Przegapiwszy, prze, przegrzebawszy w dokumentach, madame pokazała mi listę rzeczy, które należało jeszcze sprawdzić. Dzisiejsze przedstawienie powinno być dla wszystkich niezapomniane, a że ty, Teodoro, najlepiej ogarniesz, to tobie powierzam to zadanie. Skinęłam, stojąc już przy drzwiach. Odejść, um, zrobić wszystko, co w naszej mocy, na pewno zostanie zapamiętane, na pewno będzie niezapomniane, jestem pewna. Okej. Okay. Path of Roman, ro, romantyczka. W pomieszczeniu dla pracowników było cicho, widocznie wszyscy pobiegali, zajęli się ostatnimi przygotowaniami. Tylko Charlotta stała w kącie i popijała swój sok. Cześć! Cześć! Słyszałam, że postanowiłaś nie donosić na madame. Charlotta skinęła głową. Długo zastanawiałam się nad tym, co powiedziałaś i zrozumiałam, że raczej nie poczuję się lepiej, jeśli to zrobię. I wiesz, jestem z siebie dumna z powodu tej decyzji. Zrobiło mi się o wiele lżej. Cieszę się. Wyrzuciła pudełko do soku i machnęła mi ręką. Pójdę zrobić rozgrzewkę. Do zobaczenia! Aha, mnie też już pora do pracy. Przez cały dzień byłam roztargniona, ale jakoś dawałam sobie radę. Zapadł wieczór, czasu do rozpoczęcia show było już bardzo mało. W pewnym momencie natknęłam się na Blaina. Chodź, chcę ci coś pokazać. Poszłam za nim do pracowni, postanowiwszy nie zadawać zbędnych pytań. O, może new sukienka, new dodatki, new wszystko. Proszę, przymierz. Podał mi sukienkę i jakiś dodatek widocznie do włosów. Wepchnął mnie do przymierzalni. Przebrawszy się, szybko wyszłam. Świetna robota, Blaine. Ledwo zdążyłem skończyć. Nie tak dawno nagle doznałem natchnienia i pomyślałem, że będzie na ciebie pasować. Jeśli ci się nie podoba, możesz to dziś włożyć. Zostawić sobie sukienkę i dodatek, zostawić sobie tylko sukienkę, zostawić tylko dodatek. Zostawić obie rzeczy, bo myślę, że Blaine'owi będzie miło i wyglądam trochę jak dzwoneczek, <laughs> więc będzie fajnie. W sensie fryzura nie do końca w moim stylu, ale mimo wszystko jakoś to się dopasowuje w taki sposób, że mnie to, że mnie to nie drażni. Dobrze to wygląda. Miło mi to słyszeć, że nie starałem się na próżno. I już jestem gotowa. Świetnie wyglądasz. Powodzenia na przedstawieniu. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Dziękuję. Wyszłam z pracowni. Wow, ale fajnie. Z holu dobiegały już głosy przybytych gości. Weszłam do madame, żeby sprawdzić wszystko po raz ostatni. Właścicielka domu nie miała żadnych dodatkowych wymagań, więc opuściłam jej gabinet. Niebawem nadszedł czas, żeby wyjść na salę. Okej. Path of Romance, Path of Romance. Ostatnie, czy ostatnie, ostatnie, czego chciałam, to znajdować się w hałaśliwym, dużym pomieszczeniu, wdychać dym cygar, słuchać rozmów towarzystwa i podawać napoje. Lecz uspokoiłam się, w myślach postarałam się nie rozklejać. Nie chciałam zawieść zespołu. Powinnam być, była pozostać silna. No fakt. Stojąc w kącie w oczekiwaniu zamówień, patrzyłam w stronę Johna, popatrzyłam, pomyślałam o Charlotcie, patrzyłam w stronę Ayrtona, pomyślałam o, Bre- o Blaine'ie. E, jakby Path of John.
Po, po spojrzałam w jego kierunku i jakby my tutaj, wiecie, cały czas idziemy w jego stronę, cały czas się zbliżamy i tak jak mówiłam, zakończymy z nim historię. W sezon trzeci będziemy parą, jakkolwiek, nie wiem, to będzie wyglądać, jakkolwiek się zakończy Teodora, będziemy gdzieś tam z Johnem. Yy, I na drodze romantyki, i z nakarmionym demonem. <laughs> Grał w skupieniu na pianinie, ale poczuwszy moje, spojrze- poczuwszy yy, moje spojrzenie, popatrzył w moją stronę. Uśmiechnęłam się, a on uśmiechnął się w odpowiedzi. Ta niewielka wymiana sprawiła, że zrobiło mi się lżej na sercu. Jak miło. Teodoro, Teodoro, Teodoro. Nagle pojawił się przede mną człowiek. Dobry wieczór, seniorita. Zrobiło mi się nieprzyjemnie, teraz widziałam w nim nie miłego staruszka, a okrutnego mafiozo. Bądź uprzejmą, e, nie ukrywać nieprzyjaźni. Path of Romance. Przez kilka pierwszych chwil stałam, po prostu patrzyłam na niego, a potem uśmiechnęłam się sztucznie. Dobry wieczór, senior Fazetti. Widzę, że znalazła pani pracę u Rosetty. Tak, przepraszam, muszę wracać do pracy, a ze zdumieniem uniósł brwi, widocznie uznawszy mnie za niegrzeczną, ale skinąwszy, oddalił się. Stary pajac. <laughs> O Jezus, Teo! O matko. Kobitko. Teo, Teo, Teo. Po jakimś czasie roz, roznosząc zamówienie, nagle poczułam napięcie. Zatrzymawszy się z tacą w rękach, nachmurzyłam się, próbując pojąć, o co chodzi. John nie grał. Trwał numer Ray, w, je, w jej tle muzycznym nie było fortepianu. Popatrzyłam w stronę Johna a i ujrzałam w jego twarzy odbicie własnego niepokoju. Przekazawszy Al Alicie tacę, podszłam do niego. Co się dzieje? Ja nie... Umilkł na chwilę, przeniósł wzrok za coś za moimi plecami, zacisnął usta. Odwróciłam się. Dobry wieczór. Czy to jest, czy to jest ten przywódca demonów? Czy to jest on? O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, co za emocje! Patrzyłam mi w oczy, człowiek rzekł z uśmieszkiem. Oddałem duszę za lampkę wina. Czy to jest przywódca demonów? O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Oby, aby kolejny odcinek był po polsku. Dziękuję za oglądanie. sześćdziesiąt osiem romantyka, dwa cynika, pięć demoniczna natura, dwa tysiące osiemset czterdzieści sześć. Plus trzy równa się czterdzieści dziewięć diamentów. I love it guys so much. Papatki, kocham was!